Wczoraj wspominałem, że Coinbase będzie zwalniał 20% swoich pracowników. Dziś możemy przeczytać troszkę więcej na ten temat. Coinbase zamyka większość operacji w Japonii. W wywiadzie dla Bloomberga wiceprezes do spraw rozwoju międzynarodowego Nana Murugesan powiedziała, że większość operacji w Japonii zostanie zamknięta ze względu na złą sytuację rynkową. Chociaż Murugesan nie zagłębiała się w szczegóły, zauważyła, że niewielka liczba pracowników w japońskim oddziale pozostanie, aby upewnić się, że aktywa klientów są bezpieczne. Voyager uzyskuje wstępną zgodę sądu na transakcję z Binance US o wartości 1 miliarda dolarów, odpowiadając na obawy związane z bezpieczeństwem narodowym. Amerykański sędzia do spraw upadłości Michael Wiles w Nowym Jorku zezwolił Voyagerowi na zawarcie umowy zakupu aktywów z Binance US i zabieganie o głosy wierzycieli w sprawie sprzedaży, która nie stanie się ostateczna aż do przyszłej rozprawy sądowej. Tak dla przypomnienia, to Voyagera miał kupić FTX, no ale zabrakło pieniędzy. Cena tokena Gala spadła o 8%, gdy Gala Games usunęła tweeta o partnerstwie z Dwayne Johnsonem.